Teoria poliwagalna ma specyficzną wartość. Porządkuje, normalizuje, uspokaja i inspiruje. Dzień dobry. Nazywam się Hanna Dufner. Witam serdecznie w mojej inspiracjonalnej przestrzeni. Zapraszam na drugą poliwagalną opowieść. Dzisiaj w kilku słowach mówić będę o hierarchicznej budowie autonomicznego układu nerwowego, widzianej właśnie z poliwagalnej perspektywy. Zapraszam. Teoria poliwagalna zaznacza, że autonomiczny układ nerwowy działa według ściśle określonej, takiej przewidywalnej i co bardzo ważne, uzasadnionej ewolucyjnie hierarchii. To oznacza, że w bezpiecznych warunkach młodsze ewolucyjnie systemy mają zdolność hamowania działania systemów starszych. Natomiast w sytuacjach zagrożenia zdolność ta może być bardzo osłabiona lub nawet w skrajnych przypadkach zanikać. Nie dzieje się to jednak w sposób przypadkowy, ale ma ewolucyjnie ustalony, sekwencyjny charakter. Jeśli z jakichś powodów przestajemy czuć się bezpiecznie, autonomiczny układ nerwowy uruchamia coraz starsze obwody neuronalne i pojawiają się wówczas adekwatne do nich adaptacyjne sposoby przetrwania. Pojawiają się zachowania adaptacyjne, odruchy. To, jakie reakcje czy jakie zachowania się pojawią, w jaki dokładnie sposób zareagujemy, nie zależy od naszej świadomości. Dzieje się to za pomocą niezależnego od woli odruchu. Stephen Porges wykorzystuje do przedstawienia pracy obwodów autonomicznego układu nerwowego symbolu odwróconych do góry nogami świateł ulicznych. Ja też od lat wykorzystuję go na prowadzonych przeze mnie szkoleniach, dlatego pozwoliłam sobie umieścić go również tutaj i mam nadzieję, że się nam przyda. Jeśli czujemy się bezpiecznie, to fizjologicznie mamy dostępne wszystkie trzy obwody naszego autonomicznego układu nerwowego. W zależności od tego, czym się zajmujemy w danym momencie, jedne z tych obwodów są bardziej aktywne, inne mniej, ale fizjologicznie dostęp mamy do wszystkich. Możemy sobie wyobrazić, że światła tego układu w zależności od sytuacji i aktywności, jakie w danym momencie podejmujemy, świecą z różnym nasileniem. Jedne bardziej, inne mniej, ale zawsze zapalają się tak, aby dbać o nasz rozwój, wzrost i regenerację.
W naszym przedstawionym tutaj na grafice przypadku zaznaczony na zielono obwód wentralny, parasympatyczny wentralny jest aktywny, a więc kontroluje, reguluje pracę pozostałych obwodów współczulnego oraz przywspółczulnego dorsalnego, tutaj żółtego i czerwonego. Pamiętać należy, zaznaczam to jeszcze raz, że tak dzieje się tylko w sytuacjach, kiedy czujemy się bezpiecznie. Kiedy z jakichś powodów zaczynamy odczuwać lęk, boimy się lub wręcz odczuwamy przerażenie, wówczas wentralny obwód przywspółczulny przestaje regulować pracę pozostałych dwóch obwodów. Dla zobrazowania tego wyłączam zielony, wentralny układ na naszej grafice. On nie znika całkowicie, jest dalej, ale nieaktywny. Zgodnie z założeniami teorii poliwagalnej dominację przejmuje teraz młodszy, ewolucyjnie układ współczulny, umożliwiający nam mobilizację i w konsekwencji aktywację strategii adaptacyjnych związanych z walką lub ucieczką. Fizjologicznie można wówczas zaobserwować, jak przyspiesza oddech i praca serca. Mobilizowane są mięśnie umożliwiające poruszanie się, wstrzymywane są procesy trawienne. Procesy myślowe też przebiegają trochę inaczej. Jesteśmy bardziej skłonni do tego, aby najpierw działać, a potem dopiero myśleć. Może się zdarzyć tak, że z jakichś powodów reakcje walcz lub uciekaj są niemożliwe. Może skala zagrożenia lub stres nas przerasta, może jesteśmy za mali. Tak dzieje się na przykład u niemowląt i małych dzieci, które ze względu na swoją fizjologiczną niedojrzałość nie mogą w chwilach zagrożenia wstać i uciec. W takich sytuacjach zaznaczony na naszej grafice na żółto układ współczulny jest nieświadomie wygaszany. Na grafice będzie to wyglądało mniej więcej tak. Autonomiczna regulacja następuje już tylko z poziomu najstarszego dorsalnego obwodu, zaznaczonego u nas tutaj na czerwono. Tracimy zdolność mobilizacji, a więc nieruchomiejemy, zamrażamy się, dysocjujemy. Spowalnia oddech i bicie serca. Układ trawienny i moczowy w ekstremalnych przypadkach może mieć tendencję do spontanicznego wypróżniania się.
Ale w przeważającej części wypadków stres, niebezpieczeństwo czy nawet zagrożenie życia kiedyś się kończą i autonomiczny układ nerwowy może rozpocząć powrót do pierwotnego funkcjonowania. I tutaj znowu dochodzi do głosu ewolucyjna hierarchia. Powrót do pierwotnego funkcjonowania następuje także w sposób hierarchiczny, tyle że w przeciwnym kierunku. Jako pierwszy aktywuje się obwód współczulny umożliwiający mobilizację organizmu. Aktywujemy go sobie tutaj również na grafice. Przyspiesza z powrotem bicie serca i, i oddech. Jesteśmy bardziej aktywni. Orientujemy się w sytuacji, w otoczeniu i jeśli układ nerwowy nie dostrzeże zagrożenia, aktywuje najnowszy wentralny obwód. Zielone światło się zapala i ponownie mamy dostęp do wszystkich części autonomicznego układu nerwowego. W takich momentach mamy poczucie, że udało nam się poradzić z trudną czy nawet traumatyczną sytuacją. Nasz układ nerwowy powrócił do równowagi. Znowu jest w całości dostępny i wentralny obwód przywspółczulny może kontrolować oba starsze obwody. Możemy wzrastać, rozwijać się i zdrowieć. Wygaszanie i aktywowanie obwodów autonomicznego układu nerwowego ściśle powiązane jest z poczuciem bezpieczeństwa. Teoria poliwagalna tłumaczy, że w nasz układ nerwowy wbudowany jest mechanizm umożliwiający podświadome szacowanie zagrożenia. Stephen Porges nazwał ten mechanizm neurocepcją. Ale więcej na ten temat, więcej na temat neurocepcji i jej działania opowiem już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję i do zobaczenia.